Siedziałem sobie ostatnio w tramwaju, wracałem do domku, dzień jak co dzień. No i na przystanku wchodzą trzy dziewczyny. No i sobie zaczynają gadać, plotkować. Aż dochodzą do tematu ubrań. No i jedna mówi, że ma ten fajny sweter z Shein. A druga mówi, że w sensie chodzi ci o Shein, tak? Do tej pory nie wiem, która ma rację, ale ta w sweterku mówi, że kurde, trochę się pocę w tym, nie? Wow, niesamowite, że pocisz się w swetrze, który jest w 100% z poliestru i w ogóle nie pozwala twojej skórze oddychać. Oj, ty moje biedactwo. Ech, te tramwaje bez klimatyzacji, tak ciepło tutaj jest. Jeszcze ci ludzie wokół, fuj. Ale właśnie to wydarzenie było moją największą inspiracją, żeby nagrać ten film. I właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego haule Shein i ogólnie cała marka Shein są po prostu straszne. I od razu na początku odsyłam do tych dwóch filmików, bo są bardzo fajne. Mówią dużo o tej marce jakby od wewnątrz, na przykład o warunkach pracy i jeszcze o środowisku. Ja też powiem trochę, ale tutaj jest dużo lepiej to wyjaśnione niż u mnie. No ale przejdźmy sobie już do tego, dlaczego wszyscy nienawidzą Shein. I jak się okazuje, mamy całkiem sporo powodów do tego. Bo to nie jest tak, jak wiele osób myśli, że te osoby, które nie lubią Shein i ktoś im powie, że kupuje w Shein, to od razu będzie, że tylko po prostu mi na przykład jest legitnie przykro.
Nienawidzę cię.
No bo weźmy sobie taką Nastazję. Ona jest kompletnie clueless. Jedyne co wie to to, że na Sheinie jest bardzo dużo rzeczy, są one tanie i są cute. A to, że wszyscy obrażają jej markę, to po prostu ich to boli, że można się tak tanio i dobrze ubrać. Że nie trzeba już wydawać tych wszystkich tysięcy złotych, jakie wy wydajecie na ubrania, bo za stówkę już możesz mieć super outfit z Shein. Wow, kto by tego nie chciał? I ja wiem, że większość osób pewnie kojarzy tę markę z dziewczynkami.
Dzień dobry, Polsko!
Ale nie wierzę, że nie ma dorosłych osób, a także, że nie ma chłopa, który nie zrobił haula Shein. Nawet teraz piszę to i zobaczę, czy mi coś wyjdzie. Na 100% tutaj coś będzie. I chyba najważniejszą rzeczą, o jakiej musimy sobie pogadać, to jest Shein haule, haule, haule. Nazywaj jak chcesz. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi po prostu o to, że kupujesz niesamowicie dużą ilość ubrań za niesamowicie mało pieniędzy. No i później otwierasz to i mówisz: wow, ale dużo ubrań. Teraz będę miała co nosić. Nie no, ten Shein jest dużo lepszy niż Zara, nie? Możesz mieć 3 razy więcej ubrań w tej samej cenie. I ogólnie ja nie mam dużo problemów do hauli Shein, bo mam tylko jeden. To, że istnieją.
Zapraszam Cię na ASMR z haulu ze Shein.
Jedziemy oglądać to cudo. Powstrzymałam się, bo no są naprawdę obłędne.
Co? I naprawdę ja nie chcę nikogo obrażać. Dziwne, nie? Ale po prostu spójrz na to, co robisz, że Shein naprawdę nie jest cudowny i zastanów się, czy naprawdę chcesz tam dalej kupować. Bo niestety ta marka idealnie wpasowuje się w aktualny konsumpcjonizm, czyli kupujesz jak najwięcej, ile się da. Ja cię zapewniam, że naprawdę nie potrzebujesz aż tylu rzeczy w swojej szafie, żeby było spyky. To nie musi być tak, że ty musisz mieć na każdy dzień miesiąca kompletnie inny fit. Naprawdę to nie jest nic szczególnego, jeśli założysz dwa razy tę samą koszulę. Zobacz, ja już mam trzeci raz tego samego tisa na nagrania. I co, boli cię to? I naprawdę mnie zastanawia, ile Shein płaci za współpracę. Bo szczerze, ja mam takie wrażenie, że oni dosłownie dostają po prostu te ubrania za darmo i ewentualnie ze swojego kodu rabatowego dostają później jakiś odsetek, jakiś procent. Ale w sumie nie wiem, mogę się mylić. I jeszcze to, że każdy chyba widzi, że te osoby po prostu nie pasują do profilu Shein. Naprawdę ja nie chcę nikogo generalizować, ale po prostu chodzi mi o to, że naprawdę duża część osób deklaruje się jako osoby wege, dbające o środowisko i takie sprawy, a kupuje w tym Shein. No, co ty clueless jesteś? Ty nie wiesz tego? Nie wiesz, co się dzieje? Naprawdę? Wejście na ich stronę to jest dosłownie taki zastrzyk dopaminy, że to jest niesamowite, że oni stworzyli uzależniającą stronę z ubraniami. Minus 30% zniżki, darmowa wysyłka i jeszcze dostaniesz do tego gratiski, jakiś gówniany łańcuszek. Yo! Wyskakuje ci pełno kurwa okien, nie? Tutaj jedno okienko, tu w ogóle coś się przewija, darmowa wysyłka powyżej 49 zł, no way. No. <laughs> Jak to jest możliwe, że koszulka kosztuje 8 zł? Ale ogólnie też design tej całej strony, przecież on wygląda jak dosłownie AliExpress. I następna rzecz, jaka mnie dziwi, to to, że w ogóle nie spodziewałem się, że oni będą mieli Instagrama, a nawet jeśli będą go mieć, no to ile według ciebie Shein może mieć obserwujących? Nie wiem, ja obstawiałem tak z 2 miliony czy coś takiego. Nie kurwa, 30 milionów. Jak już wspomniałem o Instagramie, to zobaczmy sobie, co oni w ogóle tam mają. Podobnie jak ze stroną, wszystko jest tutaj takie mega słodkie, cute i lekko niewinne. Czaisz to, że Shein założyło własną ekipę? No way, Shein X. I jeszcze oprócz takich promujących rzeczy na tym Instagramie są wstawiane memy. Memy pokroju nie mogę spać, bo oglądam Shein. Keep calm and love Shein. No i ten wizerunek, który właśnie ja widzę, jaki oni tworzą, to wygląda według mnie tak, że oni po prostu mają się za taką markę wybawcę, która ratuje cię od tych wszystkich innych sieciówek, bo te wszystkie marki cię skamują, że oni biorą taką wielką marżę, a my tutaj affordable fashion dla każdego robimy, każdy może sobie kupić ciuchy jakie chce i zobacz, u nich kosztuje 200, u nas 20, yo. Ten wizerunek tych cute, wholesome rzeczy to jest tak fałszywe. Do tego widziałem artykuł, że ich strona została okrzyknięta mianem najbardziej manipulacyjnej strony z ubraniami.
Ktoś się dziwi? Przecież to jest dosłownie to, co mówiłem przed chwilą, że wskakuje ci milion okienek, prezenty, że dostałeś zniżkę 20% na wszystko i jeszcze darmową wysyłkę. Ale wróćmy jeszcze sobie na chwilę do Instagrama. Kto pisze te komentarze, naprawdę, kto tak pisze? Nie wierzę, że to są prawdziwi ludzie. Nawet moja babcia tak nie pisze. Ale w ogóle też przeraża mnie na przykład ilość plastiku. Nie, że te ubrania są plastikowe, też te torebki. Ja mam w ogóle ciarki, jak oni je otwierają tak i wyciągają to wszystko. Przecież ja dosłownie czuję, jak to wszystko się tam elektryzuje, takie sztuczne to wszystko jest. Nie wiem, czy wy wiecie, o co mi chodzi.
Fioletowym. Jest uroczy.
No i ten wybawca daje ci najtaniej to, na co naprawdę zasługujesz. Czyli 100% poliestrową koszulkę, która w ogóle nie będzie oddychała, będzie się w niej pocił i będzie tak fajnie się przyklejała do ciała, tak, na to zasługuje. I jeszcze jedna kolejna sprawa to to, że po prostu te designy są kradzione na naprawdę dużą skalę. Tutaj macie jakiś przykład, gdzie laska nagrywa TikToka, że podali jej dużo designów. I teraz na speedrunie, gdzie są w ogóle produkowane te rzeczy. No więc nie zgadniesz, no, są produkowane w fabrykach takich fuj. No i generalnie warunki pracy, jak to w tych krajach, są średnie. Masz jeden dzień wolny, czasami zero i pracujesz pewnie 12 godzin, jak gdzieś czytałem, że nawet 18 godzin dziennie. Nie wiem, czy to jest legit, ale tak naprawdę było napisane w artykule. I tak jak wam mówiłem, w tych dwóch odcinkach na początku jest to bardziej rozwinięte, więc dla zainteresowanych sprawdźcie sobie te odcinki, jeśli jeszcze ich nie widzieliście. Następny odcinek będzie o rodzajach chłopów, tylko po prostu nie zdążyłbym go zmontować, bo mam sesję teraz, a to zajmuje serio dużo czasu, to montowanie tego. I też będzie w końcu Discord i Patronite, tak, ten Discord, którego obiecałem wam miesiąc temu. W końcu będą różne kanałki do pogadania, będą propozycje na filmy, będą różne role i wygle, śmieszne takie sprawy. No i możecie mi jeszcze dać znać, czy na przykład takie mniej zmontowane filmy też są spoko, bo jeśli tak, to mógłbym je robić w sumie co tydzień, a nie co 2 tygodnie, bo to dużo mniej czasu zajmuje. Ale w sumie to na dzisiaj tyle. Elo. A i w ogóle patrzcie to, nie? Ten bonsai jest tak zajebisty, jeszcze on jest zrobiony z prawdziwych liści, z tego co kojarzę. Zajebista sprawa, nie? Pokrzam.